Szczęść Boże, dzień dobry. Temat na dziś to szczerość czy szczerość do bólu? Dlaczego właściwie wyróżniamy tą drugą? Moim zdaniem dlatego, że no w naszej epoce mamy taką skłonność do ubierania niekoniecznie ciekawych zachowań w jakieś takie pozytywne słowa i racjonalizacje. Właściwie co to znaczy szczerość? Polskie słowo szczerość wywodzi się z praindoeuropejskich słów sem i ker i to są słowa, które oznaczają coś nieskażonego i czystego. Jak ktoś chce więcej o ich etymologii, to odnośniki są w opisie filmu. No więc szczerość zwykle rozumiemy po prostu jako coś prawdziwego. Co ciekawe, no w Piśmie Świętym na przykład znajdujemy pochwałę szczerości czy pochwałę potęgi słów ludzi szczerych w księdze Hioba. A w psalmie sto dziewiętnastym mamy z kolei mowę o tym, zacytuję: Chcę Ci dziękować szczerym sercem, gdy nauczę się wyroków Twej sprawiedliwości. Więc widzimy tutaj, że no właśnie, pojawia się sprawiedliwość. Bo czym właściwie ma być szczerość, a szczerość do bólu? No normalna szczerość to jest po prostu mówienie komuś prawdy. A szczerość do bólu? Czy to nie jest tak, że jakby usprawiedliwia się w ten sposób swego rodzaju różne formy takiej werbalnej agresji? No bo kogo to ma boleć? To będzie bolało tego, kto usłyszy z założenia. Czy tak naprawdę szczerość do bólu nie jest po części zaprzeczeniem samej szczerości? No bo jeśli to ma być prawda i to ma być taka czysta prawda, jakbyśmy chcieli tak na to spojrzeć religijnie i po chrześcijańsku, to ona nie może mieć żadnych takich naleciałości, które no właśnie mają jakieś negatywne emocje, tak? Czy ma to prowadzić, czy ma jakby z założenia, ona nie może, komunikując prawdę, zakładać tego, że ktoś zostanie zraniony. Oczywiście sama prawda może być dla kogoś trudna, ale to jest co innego, kiedy jakby treść jest niełatwa, a co innego to, kiedy próbuje się usprawiedliwić jej przekazanie w sposób, który kogoś dodatkowo rani. Zachęcam, żeby dzisiaj nad tym się zastanowić, bo myślę, że takich łatwo rzucanych słów, a nazywanych właśnie w taki sposób, że niby to ma być pozytywne, jest chyba dzisiaj trochę wśród nas za dużo. Zapewniam o pamięci w modlitwie. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Z Panem Bogiem.